Więc może byśmy tak najmilszy wpadli na dzień do Tomaszowa. Może tam jeszcze zmierzchem złotym ta sama cisza.
Cześć, witajcie na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Dzisiaj cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy, odwiedzamy kolejne miejsce. Ja w tle już słyszę muzykę, muzykę bardzo charakterystyczną, ale myślę, że idąc do tego miejsca, będąc dzisiaj w tym miejscu, powinienem wam zanucić. Jestem bardzo słaby w śpiewaniu, więc z góry przepraszam, ale powinienem zacząć odcinek od A może byśmy tak najmilszy wpadli na dzień do Tomaszowa. Tomaszów Mazowiecki i oczywiście za mną tutaj knajpa Czuszka. 3 lata po kuchennych rewolucjach, kuchnia czarnogórska. Ja już tam w tle słyszę właśnie tą muzykę czarnogórską. 25. sezon, trzeci odcinek. 3 lata po kuchennych rewolucjach. Ja bardzo krótko po kuchennych rewolucjach już odwiedziłem to miejsce i poznałem te smaki knajpy Czuszki, a tak fajnie się złożyło, że Magda Gessler wtedy, gdy przeprowadzała kuchenne rewolucje, to ja byłem też w Czarnogórze na malutkich wakacjach i powiem szczerze, z tych smaków czarnogórskich mogłem przyjechać zaraz bezpośrednio właśnie do Tomaszowa i odwiedzić to miejsce. 3 lata po kuchennych rewolucjach dalej istnieje, słychać, mówię, muzykę bałkańską, słychać gwar i hałas w restauracji. Zobaczymy w tym momencie, co tam ciekawego zastaniemy. Więc jestem bardzo, bardzo ciekaw, z przyjemnością wejdę. Jedna z moich ulubionych kuchni, kuchnia bałkańska, właśnie ta kuchnia z zaszłościami gruzińskimi, właśnie bałkańskimi. To jest to, w czym ja się bardzo fajnie odnajduję i co bardzo, bardzo lubię. Z przyjemnością w tym momencie zapraszam. 25. sezon, trzeci odcinek, a emisja tego odcinka była 15 września 2022 roku. Chodźmy, zobaczmy, jak to w środku wygląda. Czy tam gra bałkańska muzyka naprawdę tak na fesko ją słychać na zewnątrz, czy przede wszystkim są bałkańskie smaki czarnogórskie. Zapraszam na odcinek z Tomaszowa Mazowieckiego. A może byśmy tak najmilsi wpadli na dzień do Tomaszowa. Chodźcie, idziemy do środka. W środku mamy bardzo ładny, dalej zachowany, o, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Wystrój właśnie taki bałkański, czarnogórski z pięknymi widokami.
Prawda, że pięknie, nawet ogień się pali. Zobaczcie, jak to fajnie. Słychać muzykę. Bardzo, bardzo, ale tu jest pięknie kolorowo. No, ciekaw jestem, co będzie dalej. I mamy też już tutaj dania Magdy Gessler. Co prawda pani kelnerka bardzo, bardzo sympatyczna mówiła, że trochę te dania pani Magdy Gessler są zmienione, odmienione i trochę już inaczej je robią, bardziej po swojemu. Vlad Władysław tutaj, Vlad właściciel tutaj dalej jest na miejscu, więc dopilnowuje wszystkich tych rzeczy, ale widać są oczywiście jeszcze ten, to jest zupa czorba, jest ten dżuwec Magdy i te faszerowane wszystkie ziemniaki, papryki, ale też są inne, inne rzeczy, więc smakowo ja znam Magdy rzeczy. Wzięliśmy sobie jeszcze, żeby przypomnieć zupę właśnie czorbę, ale spróbujemy też inne rzeczy, które Wam oczywiście pokażę. No i jeszcze raz wracamy. Bardzo, bardzo ciekawie. Dostaliśmy w tym momencie już zupę też Magdy Gessler, ale zupę bałkańską, czyli zupę czorba. Delikatny wywar z jagnięciny i białych warzyw, doprawiony świeżymi ziołami, zabielany bałkańskim jogurtem, żółtkami z dodatkiem pulpetów jagnięco-ryżowych. Przepraszam, że to przeczytałem, ale po prostu łatwiej jest niż wymienić te wszystkie rzeczy. No. Delikatna kwaśność tej zupy robi taką robotę, poza tym zupa jest bardzo, bardzo gorąca. Ta kwaśność zupy plus te połączenie tych pulpetów robi genialną robotę. Naprawdę czuć mocno Bałkanami, także naprawdę. Jeszcze półmisek oczywiście mięs typowo bałkańskich, z racji tego, że jeszcze przede mną dzisiaj jest jedna restauracja, więc chcemy popróbować tej kuchni bałkańskiej czy kuchni czarnogórskiej w takim wydaniu podstawowym, czyli mamy właśnie sos taki, powiedzmy, trochę jak cacyki w tą stronę idący, jogurtowy, biała kapusta, ale przede wszystkim mamy plajskawicę, taki powiedzmy nasz kotlet mielony, czy kotlet taki wyciągnięty z burgera. Tutaj mamy ćevapčići, czyli takie, można powiedzieć, kiełbaski mięsne. Tak się przykleiły. No i mamy też typowo właśnie roladki z piersi kurczaka owinięte w boczek.
Plajskawica zawsze mi się kojarzy z restauracją Montenegro w Łodzi, niestety już nieistniejącą. Genialna była, także naprawdę tam był sztos. Tutaj dużą rolę w takiej plajskawicy też odgrywają dobre doprawienie, odpowiednie przyprawy. Pięknie czuć dymem, takim ogniem. Mistrzostwo. Świeżość mięsa, po prostu aż wypływa z niego. Zapach jest genialny. Niesamowite. Jedna z moich ulubionych kuchni, naprawdę ta kuchnia bałkańska dla mnie. Świetne. Klasyk, ale w najlepszym wydaniu. Brawo. Świetny naprawdę, ale... Kuchnia Magdy Gessler, poprawiłeś ją i jeszcze lepsza jest w tym momencie jak Magdy Gessler, ale małe podziękowanie. Duch kuchennych rewolucji nadal unosi się w tym miejscu, a wasze zamiłowanie do gastronomii, szacunek dla produktu i pasja tworzenia potraw jest cudowna. Nie przestawajcie nigdy zachwycać swoich gości, wciąż kochajcie kuchnię, tak to czynicie. Z powodzenia.
Fajnie pan napisze gości, ja nie lubię klientów.
Vlado.
Fajnie pan napisze gości. Wy jesteście moi gości, a nie klienci.
Właśnie mówiłem, ja to mówiłem przed chwilą właśnie, że my jesteśmy zaszczyceni, że możemy właśnie gościć u ciebie, że nas gościsz.
A ja jestem
Więc przyjmij na ręce ode mnie i naprawdę mówię bardzo, bardzo cieszę się, że mówię, że jesteście naprawdę, smaki masz cudowne, także pozdrowienia dla żony, wiem, że odpoczywa.
Dziękuję, Dziękuję od serca. Dziękuję, kochany. Dziękuję. Dziękuję, Kołobrzegu. Tak.
Słyszałem właśnie, więc pozdrów bardzo mocno, róbcie to tak, jak robicie. Ja mam kawałek do was, ale przyjemnością z tego Wrocławia przyjadę co jakiś czas, żeby zjeść. <laughs> Także ja dziękuję. Dzięki za tą gościnę.
Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję.
Pani Magdo, ja przygotowałam dla Pani wiersz. Co to jestem praprawnuczką Marii Konopnickiej.
No, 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 no.
Wpadłaś na dzień do Tomaszowa, gdzie Tuwim zgłębiał smak jesieni, gdzie trwała cisza niewrześniowa w oczekiwaniu, że to zmienisz. My w codzienności zatopieni, w planach zostałych ich utracie, zapomnieliśmy o przestrzeni, o ziołach, o cudnym ich aromacie. Zapachniał Bałkan, machnęłaś różdżką, jeden smak drugi ostro przenika. Jednak to było machnięcie czuszką, papryczką ostrą z tego wynika.
Bardzo piękne. Jest wspaniale. To gratuluję, naprawdę.
No cóż, czas zostawić knajpę Czuszka za sobą.
Bałkańskie smaki, smaki czarnogórskie. Powiem szczerze, wychodzę tak najedzony i tak ukontentowany tym miejscem. Vlado, właściciel na miejscu, pięknie opowiada przy każdym stoliku o swojej miłości, o swojej Czarnogórze. To jest po prostu niesamowicie. Kelnerka ma taką wiedzę, z taką pasją opowiada na temat potraw, które podaje. Opowiada o składnikach, o naturalności, którą ta kuchnia w sobie ma i którą oni tutaj używają. To jest po prostu coś niemiłosiernego. Tutaj jest tak fajna atmosfera, grająca muzyka, ale to ciepło bijące właśnie od samego właściciela, od kelnerki. Talerze, które dostajecie, są pięknie przyozdobione, świeżość, jakość. Miejsce jest naprawdę przeobłędne. Musicie być w Tomaszowie Mazowieckim. Jeżeli przejeżdżacie, to zaglądajcie do tego miejsca. Jedziecie gdzieś za Łódź, do Łodzi, jedziecie na Warszawę, zaglądnijcie do Tomaszowa Mazowieckiego. Wpadnijcie na chwilę do Tomaszowa Mazowieckiego, bo naprawdę dzieje się tutaj czarnogórska magia. Ja to miejsce bardzo, bardzo polecam. 3 lata po kuchennych rewolucjach, a miejsce jest pełne smaku, pełne pasji, pełne miłości do smaków, ale przede wszystkim do tego pięknego kraju. Zapraszam Was też oczywiście, jeżeli macie możliwość, zwiedzajcie Czarnogórę, odwiedzajcie Czarnogórę, wspierajcie turystycznie ten niewielki kraj, bo on jest naprawdę piękny. A jeżeli mogę Wam polecić od siebie coś, to oczywiście Kotor swoją drogą. Ja wiem, że większość osób jeździ do Budwy, ale ja polecam Tivat. Wszystkiego dobrego. Tomaszów Mazowiecki. To jest niesamowite. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa.